Siemaneczko, ja jestem Bambik, a dzisiaj sobie zrobimy właśnie ze współrzędnymi challenge. Challenge będzie polegał na tym, że będę losował na kole fortuny współrzędne i będę musiał na te współrzędne lecieć na mapie w Fortnite. Ogólnie widzimy, że na mapie w Fortnite są od 1 do 8 i od A do H, więc będziemy losować właśnie te dwie rzeczy, no i zobaczymy, gdzie polecimy. A dokładnie będzie wyglądało to też tak, że po prostu będę musiał tylko mieć loot właśnie z tamtego miejsca, no gdzie będziemy musieli polecieć. Ale jeszcze was zapraszam serdecznie na konkurs, który jest w opisie na 20 tysięcy fałdolców, także koniecznie wbijajcie. A jeżeli jesteście nowi na kanale, a jeżeli mnie jeszcze nie subujecie, to zostawcie łapeczkę w górę oraz suba, wpiszcie mój kodzik również Bambik. No i zapraszam was bardzo serdecznie na Discorda, bo nie wiem, czy wiecie, no ale mam swojego Discorda, a naprawdę mało osób tam jest. A gadam tam codziennie z widzami godzinami normalnie. Dobra, my zobaczymy, co koło fortuny nam powie, no i co. Zapraszam. Dobra, mamy takie koło fortuny i na początku będziemy rysować od A do H. Dobra, wylosowaliśmy G, a teraz losujemy od 1 do 8. No i wylosowaliśmy 7. A to inaczej oznacza, że będziemy musieli iść na G7. Ja ogólnie mam nadzieję, że tutaj każdy zrozumiał, o co będzie chodziło. I jak wylosowało nam G7, to zobaczcie, mamy tutaj G, a tu jest 7. Czyli tutaj lecimy w to oto miejsce. No każdy, kto miał współrzędne w szkole, no to wie, o co chodzi z tym. No myślę, że każdy powyżej czwartej podstawówki, no to chyba miał. Także jakbym to powiedział, bananina picolina. No powiem wam, że ogólnie będzie ciężko, no ale zobaczymy, czy dam radę. Dobra, i doleciliśmy i okazało się, że to jest miejscówka tych pomagierów, więc będzie tutaj dosyć ciężko. Dobra, mamy tutaj PMA, no i poteczki, idealnie się składa. Jeśli chodzi o loot, mam oczywiście tutaj na myśli bronie i te sprawy, leczenie, ale na przykład matsy możemy zbierać poza innymi miejscówkami. O, kolejna skrzyneczka, a my mamy tutaj kolejnego PMA. O, jakie fajne pudełka, chyba użyję te pudełka normalnie na turnieju streamerów. I teraz każdy zna moją taktykę, najgorzej. Panie pomagierze! O, to jest jakiś kot! O kurde, on mnie zabije! To jest jakiś kot! Czemu ten kot ma aimbota normalnie? Dobra, to jest miaśniak jakiś. O kurcze. A co to za broń? Ej, ja takiej broni nie widziałem jeszcze. Mamy jakąś kartę, która nie wiadomo gdzie prowadzi, ale ja z tamtej miejscówki nie mogę brać lootu, więc po co mi ta karta? Obym coś tutaj jeszcze znalazł, bo jak nic nie znajdę, no to będę miał tylko taki loot. Na moje nieszczęście nie znalazłem nic innego właśnie oprócz tych trzech broni, no i tutaj bandażownicy, więc będę musiał do końca gry grać tylko takim lootem. Nie jest to za dobry loot, ponieważ brakuje mi tutaj pompy bardzo, no ale niestety nic na to nie poradzę. Myślmy tak, zawsze mogło być gorzej. Okej, mam tam typa na daleko.
O, mój aim jest kozacki. O nie, czy to ten słynny helikopter? O, i są jakieś typy przed nami, dobra, atakujemy. Dobra, bez pompy wjeżdżam na całość normalnie, tak o. No, tam się kryje taki kozaczek. Dostał! Ej, ta broń jest dobra jednak. Ten typ ma takiego loła, że aż mi smutno. Atakuję go. Witam, dzień dobry. Chodź, chodź, ćwiczyło się milion godzin na turniej streamerów, więc wiecie. Teraz się jest profesjonalistą normalnie. A jednak nie. A on tu niszczy ścianę! Dobra, więc losujemy drugi raz, gdzie lecimy. I pyk. A to niespodzianka, ponownie G. I teraz numerek. Tym razem G4. Dobra, więc tak los chciał. Normalnie koło fortuny zadecydowało, lecimy na G4, a G4 jest, już patrzę. G4 jest dokładnie, no około w tym tutaj miejscu. Ale tu nie ma żadnych takich itemów i te sprawy. No więc w tym miejscu około w takim razie. W sumie to miejsce jest tak najbliżej mostu jakby, więc no możemy sobie zszacować, że około most. W sensie, że mogę tylko most jakby zlutować. No bo innego miejsca koło tego w ogóle nie ma. Okej, no i pompa, przynajmniej wreszcie pompa, dobra. Wreszcie mogę kogoś zabić, bandażownica oraz PM, dobra. Tylko tym razem mi brakuje potek oraz emki. Dobra, już dalej tutaj nie będę lutował, bo to już jest trochę dalej niż tam, gdzie mogliśmy na początku iść. A więc ja po prostu może zaatakuję Farmę Furii, bo Farma Furii mi się wydaje, że jeszcze nie była lutowana. W sumie nawet mogła być lutowana, mi to tam mniejsza, bo i tak nie mogę lutować. No i mamy jakiegoś typa, dobra, więc go. Bombardowanie! Fajnie, że nic z tego nie dostaliśmy. Dobra, więc kolejny raz losujemy. C, dobra. No i jeśli chodzi o numerek, mamy tutaj C5. Dobrze, także lecimy na C5. C5 już patrzę, gdzie jest. C5 jest dokładnie tutaj. No, czyli jakby te małe domki. No i kurczę, znów zwalona miejscówka, no ale co poradzę. Dobra, i gdzie tu jest jakiś lód? Nie no, to mi się trafiło, bym powiedział. Fajnie, mam tutaj kamienie, mam tutaj lasek taki jakby koło tego. Okej, co będzie w tym domku? Uwaga, uwaga, uwaga. Jej, mamy... Aż smutno mi. O, mamy tam typa, więc może tym główienkiem zabijemy tego typa. Okej. Dobra, Fortnite to jest bardzo logiczna gra. Ja biję się z typem, ja zabijam typa, typ zabija mnie, nienormalnie, no super, świetnie, ekstra, niesamowicie, czadersko, jej.
Dobra, więc wylosowało nam w ogóle E4, a E4 to jest około tutaj agencja, także lecimy na agencję, mam nadzieję, że przynajmniej coś tam zdobędę, bo to będą jakieś spocone tryhardy, jak znam życie pewnie. No i nie przeżyję ani jednej osoby. Dobra, moim celem jest w ogóle szybkie zdobycie lootu, bo inaczej no to będzie kiepska sprawa. Okej, i lecą typy, dobra. Musimy szybko coś wykombinować, żeby zdobyć byle jaki loot. Okej, mam jakieś ammo tylko. Okej, a tutaj skrzyneczka, dobra, mamy skrzyneczkę. Mamy taktykę i potki, to jest idealnie po prostu na bliskie akcje jakieś. Taktyk, potki, no i pistolet. Dobra, mamy Midasa i chyba go zabijemy. Dobra, Midas leży przynajmniej. Mamy jednego fraga, więc. Okej, taktyk Jemka. Nie no, pompa jest dobra, ale wolę taktykę jak mam MK. O, tam jakiś Midas chyba jest, ale nie, to nie jest typek, to jest robot jakiś. Kurde, i zaczęli mnie strzelać. Okej, ktoś tutaj łazi, ja nie mam pojęcia gdzie, co i jak. Okej, chyba go mamy. I on chyba jest tutaj dosłownie. Dobra, to jest jakiś gracz, leży, dobra. Ale się dobrze ukrył, ale miał mega dobry secik. No i to mi pasuje. Jej, pierwsza gra, gdzie mamy normalnie powyżej dwóch fragów, ale my dobrzy jesteśmy. O nie, mam typa jakiegoś, dobra. Dobra, i leży na strzał w łeb, idealnie. No to chyba pierwsza miejscówka szczęśliwa, gdzie nam się udaje. Ale królujemy. O nie! Pomagier. Ja kontra pomagier. O kurde, ale my dobrzy jesteśmy normalnie. Zabiliśmy pomagiera. Dobra, to generalnie tutaj wszystkich zabiliśmy. No i idzie nam dosyć dobrze, ale słyszę jakieś strzały, więc jeszcze tutaj ktoś jest. Oj, mamy ikonika. Dobra. Mamy ikonika jakiegoś kolejnego skina. Dobra, leży typek. O kurczę, ale go tutaj ładnie zabiliśmy. No nie spodziewałem się tego. Oj, mamy kartę. Mamy kartę. Szybko musimy uciec z tą kartą. Oh no! Nie wiesz, jak my zginiemy przez niego, to ja nie wiem. Dobra, jest safe, jest safe nasz. Jesteśmy bogaci, jesteśmy bogaci, mamy wszystko, widzowie, same najlepsze rzeczy. Dobra, teraz to mamy w ogóle item jak z bajki, dosłownie, mamy wszystko. No, mamy 4 fragi, dosłownie wszystko. Oj! Jakiś gracz. Iconic! No niestety, ale nadszedł na nas czas. A więc losujemy. Dobra, wylosowało nam się H. No i kolejne losowanko. Dobra, czyli H5. Dobrze, wylosowało nam się H5, także już patrzę, gdzie lecimy. H jest tutaj, 5 jest tutaj, czyli idealnie na grotę. No dobra, na grocie prawie w ogóle nie byłem, ale tam lecimy. Dobra, więc lecimy na grotę. Grota 1300 metrów od nas. Chyba na grotę w ogóle tutaj nikt nie poleciał. Jestem chyba w ogóle tutaj sam, nie wiem, tak to mi się wydaje w ogóle. Okej, i wlecieliśmy, dobra, mamy w takim razie Famasa. I chyba nic oprócz niego nie mamy. O, kamera tutaj jest sobie, tak o. Pomagier, zabijemy go szybko. O, i strzela do mnie pomagier kolejny, więc ja się szybko schowam. Albo ucieknę jakoś. Okej, kolejny leży.
O, i mamy tutaj naprawdę mega fajne itemki. Ej, to jest chyba jedyna miejscówka, gdzie mamy takie dobre itemy, serio. O, co to jest w ogóle za baza, jaka fajna. Szkoda, żadnego typa nie mamy. No i dlatego troszkę słabo. O, mam tutaj pomagiera. Ja ci kręcę. I tu uczucie, kiedy pomagier ci całe HP zdejmuje. Całego kewa. O, mam następnego kewa, na szczęście. Bo inaczej mi się wkurzył. Dobra, ja wylatuję z tej groty, bo tutaj już się nie da w ogóle grać w tej grocie. Wszyscy mnie nawalają ze wszystkich stron, te jakieś kamery i te sprawy. <gasps> O kurde! Ale typ tutaj wyskoczył, akurat dostał z bani ze 180, dobra. No a więc idziemy w stronę, no po prostu strefki. O, dobra, słyszę kolejną skrzynkę, także uwaga, co my tu mamy? A, kolejna pompa, to fajnie. Oj, oj, strzelałem skądś, dobra. Mam typów. Dostał, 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 dostał. Zaraz będzie mój. Dostał, dobra, jest mój. Dobra, mamy fraga. Normalnie profesjonalny aim, panie Bambiku. O, dobra, i strzelają, dobra, mam przeciwnika. No, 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 podskakujesz do Bambika, tak? Tak jesteś kozak, to zobaczymy. Ale spokojnie, ja i tak go zabiję, bo ja przecież probananowiec. <gasps> O cholera. A więc to będzie koniec odcinka. No i jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to wiecie co robić, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję. I do zobaczenia, do następnego, pa pa!